Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku bajek nie tylko dla dzieci. Dzisiaj przedstawię Wam taką bajko legendę, która dotyczy miejsca znajdującego się nieopodal skrzyżowania ulicy Okulickiego i Zgodnej, a jeszcze jakiego miejsca, to przekonacie się sami. Zaczynamy!
Las z innej beczki. Maria Chudziak. Czy ktoś widział? Czy ktoś wie, co w tym mieście kryje się? Czy ktoś z Was zna tę śmieszną chatkę, co do zgodności ma zawsze prostopadle? Za liśćmi silnego drzewa się chowa. Gdzie to miejsce, o którym mowa? Pewnej rzeki niedaleko, w którym mimo swojej nazwy nie płynie mleko. Daszek ma krzywy, jak mina mamy, gdy jej dziecko nie chce wejść do wanny. Czy ktoś widział? Czy ktoś wie, jaka jej historia jest? W lesie, do których drzwiami była beczka, co może się wydawać dziwne zdeczka, żyła sobie dziewczynka, którą zwano Chatulinka. W lesie domu wybudowała, chociaż była całkiem mała. A to dlatego, że co w powietrzu rysowała, do rzeczywistości przywoływała. Ręki ruch, wiatru szum i chatka stanęła, robiąc wielkie bum. Domek przykuł uwagę mieszkańców, zwołując do niej gości z wszystkich lasakrańców, od futrzanych, turlających się krzakowców i radosnych, kolorowych tycich zapachowców. Po ogromne drewniaki, których ledwie głowa mieściła się w drzwiach chatki. Chatulinka miała zabawy przy tym niemało, lecz w pewnym momencie goście wpraszali się zbyt śmiało. Dopiero co jeden wyszedł, a już przychodził nowy, można wręcz dostać zawrotu głowy. Więc dziewczynka obręcz przez róg daszku wywiesiła i zaklęcie takie wymyśliła. Stuk, puk, puk, dzyń, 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 jestem przyjacielem twoim. Lżej będzie na sercu moim, jeśli drzwi otworzysz mi.
Od tej pory do chatki wejść tylko mógł ten, kto wypowiedział te słowa, nim przekroczył próg. Przedtem pukając w drzwi trzy razy, nie mając do tych zasad urazy. Mijają dni, mija czas. Zdaje się, że ucichł las. Chatulinka więc spokoju miała. Ale jakoś posmutniała. To samotność dziewczynce doskwiera. Potrzeba jej przyjaciela. Stwierdziła, że nie ma co czasu marnować. Wybiegła z chatki i zaczęła rysować. Chcę słyszeć, jak idzie, nim się przywita. A więc dam mu cztery kopyta. A na głowie niech jego spoczywa długa, mięciutka i lśniąca grzywa. A uszy niech słyszą, co dusza skrywa, niech będzie jego natura żywa. Nie musi dla mnie robić wiele, wystarczy, że będzie przyjacielem. Ręki ruch, wiatru szum i stanął przed nią koń, robiąc głośne bum. Chatulinka bardzo go polubiła. Stale z nim się bawiła, regularnie karmiła. Dziewczynka go przyjacielem nazwała, choć reszta mu imię Szkapa dała. Koń na początku nieufny bywał, lecz z czasem spokój do niego przybywał. Polubił Chatulinkę, co o niego dbała i nawet się nie zdenerwowała, jak szkapa przekrzywiła daszek domku, gdy po nim biegała. Pewnego dnia pozwolił, żeby się na nim przejechała. Las tego dnia wydawał się bardziej żywy, a krzakowce ze zdumieniem patrzyły, jak Chatulinka na swoim przyjacielu pędzi gdzieś w nieznane bez celu. Wiatr powiewał w jej miękkie włosy, gdy podziwiała w oddali rosnące złote kłosy. A z koron drzew przebijające się światełka przypominały widniejące na nocnym niebie świecidełka. Dziewczynka, podziwiając te widoki, bardzo się cieszyła, że taką przygodę ze swym towarzyszem odbyła. Lecz koń zauważył coś innego. Krzakowca bez futra liściowego, muchę, co wcale latać nie chciała, i drewniaka, którego przykrość spotkała niemała.
Gdy wrócił z przejażdżki wraz z chatulinką, nie wszedł do chatki razem z dziewczynką, lecz został nocne świecidełka podziwiając i wtem nagle ucieszył się, podskakując jak zając. Wpadł na pomysł, by pomóc jutro krzakowcu, który stracił futro, muszce, co latać nie chciała, i drewniakowi, którego przykrość spotkała niemała. Z samego ranka dnia następnego koń wybiegł z chatki, by zrobić coś dobrego. Wpierw trafił do krzakowca bezlistnego, zapytał, skąd się wzięła futra utrata. Okazało się, że krzakowiec miał już swoje lata. Nie jest w stanie tak jak kiedyś zadbać o siebie i nie może zapuścić korzeni w wysuszonej glebie. Koń na pewien pomysł wpadł. Dużą glinianą miskę z chatki skradł, do niej świeżej gleby nasypał i pomógł tam wejść krzakowcowi, nim ten o cokolwiek spytał. Koń oprócz świeżej gleby obiecał go podlewać w razie potrzeby i ruszył w las dalej, myśląc o muszce małej. Gdy ją spotkał, o przyczynę jej bezczynności spytał, a ona przyznała, że nikt chętnie się z nią nie witał, że czuje się niepotrzebna w tak wielkim istot gronie i że nigdy nie będzie w stanie zrobić tyle, co ona. Koń zastanowił się przez chwilę i opowiedział jej, wcale nie za wiele, historię o małym żuczku, który jako jedyny był w stanie wyciągnąć pierścień z małej szczeliny na królowej wołanie. Była to opowieść, którą usłyszał na dobranoc od chatulinki, co zawsze mu czytała na noc. Muszka, słuchając bajki uważnie, uśmiechnęła się i pofrunęła w dal odważnie w wierze, że tak jak u drobnego żuczka ktoś doceni, jaka jest mała muszka. Koń natomiast powędrował do drewniaka ogromnego, któremu w dół opadły gałęzie jego. Szkapa zapytała o przyczynę smutku, lecz nie miało to żadnego skutku. Usiadła więc przy drewniaka boku, trwając tak niemalże do samego zmroku. Dodając mu otuchy w ciszy, wypowiadając nieme słowa, których nikt nie słyszy. Potem koń wrócił do swej chatulinki, by opowiedzieć jej o wszystkim i usnąć przy boku dziewczynki. Dnia następnego okazało się, że las coś lęka. Otóż beczka stale rośnie, niemalże pęka. Tego nie chciał wiedzieć nikt, co by się stało, gdyby zniknęły do lasu drzwi.
Nie pomogły żadne zapory, nie pomogły najsilniejsze stwory. Zdawało się, że żaden czar nie obroni lasu bram. A jak się wydaje wam? Wtem koń na pewien pomysł wpadł. Z daszku chatki obręcz zdarł i mocno trzymając ją w zębach, wskoczył na beczkę i stanął dęba. Drzwi do lasu przestały pękać, lecz każdy oniemiał, bo koń skamieniał. Był teraz jak klamka do drzwi, w bezruchu chłodny i przy wejściu tkwił. Chatulinka w to wszystko nie wierzyła. Wspięła się na beczkę i za obręcz chwyciła, nie mogąc utraty przyjaciela znieść. Poruszyła kołem trzy razy i przez łzy zaczęła pleść. Stuk, puk, puk, dzyń, dzyń, dzyń. Jestem przyjacielem twoim. Lżej będzie na sercu moim, jeśli drzwi otworzysz mi. Dziewczynka spojrzała na przyjaciela z, niena- z nadzieją, że zaraz się jakieś rzeczy zadzieją, że spojrzy na nią swoim błyszczącym okiem i zejdzie z beczki jednym skokiem, że wrócą radośnie razem do chatki, przy której drewniak rośnie, lecz nic się nie wydarzyło, nic się w końcu nie ruszyło. Zdecydował, że będzie resztę swego czasu chronić chatulinkę i innych mieszkańców lasu. Dziewczynka się do niego przytuliła i ocean łez uroniła. Cały las również spochmurniał, w tym stary krzak, drewniak, a nawet mała mucha. Nastąpiła jak w grobie cisza, póki las słów pewnego zapachowca nie usłyszał. Zawsze pomocna, zauważy to nawet największa gapa. Taka jest właśnie nasza szkapa. A teraz? Bajka nadal trwa, tylko nieco innym kształt ma. Drewniaki stały się ławecznikami, krzakowce żywopłotnikami, a za ogrodzeniami żyją zapachowce. Tak jak znane nam owce, są też łupniki, to nowy gatunek, a także betoniak, długi jak sznurek, a koni chatka? Hm, dobra zagadka. Podobno stoją tam, gdzie wcześniej. Szkapa spogląda na wszystkich niespiesznie, nieruchoma lasu pilnuje i cicho wyczekuje, aż chatulinka pojawi się przy niej znów, by wymówić tych parę znanych dla niej słów. Stuk, puk, puk, dzyń, dzyń, dzyń.
Jestem przyjacielem twoim. Lżej będzie na sercu moim, jeśli drzwi otworzysz mi.
Piękna historia, prawda? O przyjaźni, oddaniu, pomocy. Mamy tutaj jedną ilustrację. Proszę. Chatulinka. Hm, dziewczynka w czerwonej spódniczce i w warkoczykach. Jak myślicie, o jakich miejscach mogła być tutaj mowa, oprócz tego, o którym Wam wspomniałam w tej bajce? Napiszcie w komentarzach, łapki w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa!